Mistrzostwa, mistrzostwa i po mistrzostwach. A ja witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jcob, a przed wami kolejny materiał z FIFA dwadzieścia trzy na moim kanale. Moi drodzy, były to mistrzostwa naprawdę wyjątkowe, trzeba powiedzieć. Z miejscem niekoniecznie się zgadzam, natomiast to, co było na boisku, oddało i to moim zdaniem zdecydowanie. Szczególnie ten finał to był najlepszy finał, jaki widziałem jakiegokolwiek turnieju, jaki oglądałem, więc mega. Natomiast czas wrócić do rozgrywek ligowych, do których sobie dzisiaj nawiążemy, a co będziemy też dzisiaj robić w dzisiejszym filmie. Moi drodzy, pojawiła się w sklepie paczka z ikoną, no ale oczywiście, no nie mógłbym po prostu otworzyć i sobie pójść. Trzeba było to jakoś fajnie obudować wszystko, więc dzisiaj zrobimy sobie draft na bazie. Uwaga, nie tylko ikony pośredniej lub mistrzostw świata osiemdziesiąt osiem plus, także liczymy na jakieś dobre trafienie, na jakieś dobre trafienie, ale także draft na bazie e, tutaj paczka dwóch rzadkich złotych zawodników osiemdziesiąt jeden plus. No i taka jaka narodowość nam się pojawi, taką musimy wybrać w drafcie. A później zagrać dwa mecze, które wygramy, jeżeli chcę to wszystko zachować. Przede wszystkim te ikony, no i najlepsze trafienia z tych złotych paczek osiemdziesiąt jeden plus. Więc zanim wybierzemy kolejne opcje draftowe, otwieramy paczkę, patrzymy, jaka tam jest narodowość, no i najwyższa narodowość z najwyższym overallem wybieramy. Jeżeli oczywiście jej nie ma, no to patrzymy na ten niższy overall, jeżeli tam nie ma, no to wybieramy, kogo chcemy. Proste, proste, super. To zmierzamy oczywiście do draftu online, rozpoczynamy turniej, mam żeton draftu, więc wykorzystamy akurat formację, jaką sobie dzisiaj wybierzemy, to niech będzie cztery trzy trzy, lubię cztery trzy trzy, więc czemu nie? No i zobaczymy sobie na wybory, to będzie wyjątkowo. Wy, oj, Cantona i Be, no Besta nie wybierzemy, bo wiem, że ta narodowość się nie pojawi, ale Francja, Cantona jak najbardziej. Te wybory oczywiście będą podyktowane tym, co trafimy w paczce z ikoną. No ale moi drodzy, jeszcze szybka wstawka właśnie odnośnie wracających meczów ligowych, zanim przejdziemy dalej do otwierania tej paczki z ikoną. Jak widzicie, stworzyłem mały kuponik na Betclicu. Jeżeli jeszcze nie macie tam konta, a macie osiemnaście lat, to serdecznie zachęcam was do założenia go z kodem jcob. Macie wtedy freebet do dwustu złotych w przypadku przegrania waszego pierwszego postawionego zakładu, więc mega fajna sprawa. Linki oczywiście wszystkie na dole w podpiętym komentarzu, czy też w opisie. Natomiast jeżeli chodzi o te zdarzenia, które tam będą, to wybrałem sobie trzy. Przede wszystkim, że wygrają Totki. Uważam, że Harry Kane będzie miał w głowie chęć zemszczenia się za niestrzelonego karnego. To prawda, walczą z Brentford na wyjeździe, co nigdy nie jest prostym terenem, ale wydaje mi się, że dobrze wejdą w rozpoczęcie tej drugiej części sezonu. Aston Villa Liverpool. Dobry mecz w Carabao Cup Liverpoolu, przegrany, no i właśnie, znowu będą chcieli przyjść i pokazać jednak, że dwóch meczów z rzędu nie przegrają. No i mamy też Arsenal West Ham. Nie uważam, że West Ham wygra to spotkanie, ale coś czuję, że strzelą bramkę, dlatego dałem B T T S, czyli oba zespoły strzelą bramkę. I to jest mój kuponik właśnie na nadchodzące mecze ligowe, których szczerze mówiąc już nie mogę się doczekać. Dajcie mi znać, co wy o tym myślicie. Jeżeli jeszcze nie macie konta, przypominam, z kodem jcob, załóżcie je, tylko jeżeli macie osiemnaście lat, bo pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie, bo to ma być tylko zabawa, a nie żaden sposób na zarobek. No a my zmierzamy w takim razie do ikony naszej pośredniej, a następnie kontynuujemy nasz draft. Czy będzie to ikona dobra? Kogo nam tu każe wybrać? Jaka to będzie narodowość? Przekonajmy się w tym momencie. Uwaga, uwaga.
No jest o World Cup, World Cup. Francja, czyli mamy Cantonę, a jest to Petit, okej, okej. Widywałem o wiele gorsze ikony. Ja jestem osobiście bardzo zadowolony. Z tego co wiem, on też mógłby grać chyba na środkowej obronie. Nie wiem, czy nie ma takiej alternatywnej pozycji. Nie, nie ma. To się pomyliłem. Lewa obrona to nas nie interesuje, ale środkowy pomocnik defensywny jak najbardziej. Moim zdaniem możemy porównać sobie cenę. trzysta trzydzieści tysięcy, dokładnie prawie tyle samo, ile wydałem na to S B C, więc jest git. Ale co najważniejsze, daje nam to fenomenalną ikonę na start jako kapitana. Bo oczywiście, no jest Benzema, ale jest, jest też Cantona, którego wybieramy. Co prawda zgrania nie ma, ale sam piłkarz w sobie fantastycznie będzie się spisywał. No to co? Czas na kolejną paczkę i kolejne wybory. Zobaczmy, dwóch piłkarzy, osiemdziesiąt jeden plus. Jaka będzie narodowość? I najwyższa Anglik, dobra, czyli będziemy szukać Anglika. Sancho, oj, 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 Sancho. No, nie ma, nie jest w najlepszej formie, teraz prowadzi indywidualne treningi. Albo Rodrigo, okej, okej, czyli Sancho, czyli albo bierzemy Anglika, albo Brazylijczyka. Jeżeli będzie Anglik, no to pierwszy Anglika. Jak już dostaliśmy lewe skrzydło, to może go tam poszukajmy, może nam się idealnie to... Mamy Anglika, <laughs> no i proszę bardzo. Can't, yes we can't. Nie, yes we can, they can't. No wiecie, o co chodzi. No tak czy inaczej, Sancho nie jest w najlepszej formie. Mam nadzieję oczywiście, że wszystko mu się poprawi i będzie dobrze, a my przechodzimy do kolejnej paczki. Mieliśmy Anglika, trafił nam się Anglik. Teraz idziemy dalej. Kto nam się tutaj trafi? Jaka narodowość? Znowu Anglik. Okej, okej, środkowa obrona Stones. Czy był kamienny podczas Mistrzostw Świata? Nie wiem. Jest, jest za wcześnie na żarty jakiekolwiek. Nie składają się w ogóle. Tak czy inaczej szukamy Anglika. Na obronie, a zróbmy sobie, jeżeli mamy wolną obronę, to może tutaj poszukajmy też jakiegoś Anglika i jest Godfrey. No i jest to bardzo dobra karta, bardzo dobra karta. Być może pomoże nam pójść dalej i wygrać coś tutaj, no bo chcemy tego Petita zachować, tak? Dwa mecze trzeba zwyciężyć. Co prawda teraz o tej godzinie pewnie będą same prosy grały, jak to nagrywam, no ale cóż, sprawdźmy to, nie? Kolejna paczka. Kolejna paczka, jaka narodowość? Znowu Anglia? Nie, tym razem Brazylia, bramkarz, no i mamy Neto. No i też pójdziemy sobie w bramkarza, jak mamy jeszcze wolną, wiadomo, przestrzeń tam. No dobra, bramkarz, czy będzie Brazylijczyk? Czy będzie Brazylijczyk? Okej. Tam był jeszcze Keita, no a Keity nie ma, więc wybieramy sobie kogo chcemy, no to wybierzmy. No niech będzie Schmeichel, niech będzie Schmeichel. Muszę też pamiętać o tym, żeby te drugie narodowości mimo wszystko brać pod uwagę, bo ta pierwsza nie zawsze się nam trafi. Teraz Niemiec, ok. Cofnięty lewy skrzydłowy, mamy Rauma. Lewy cofniętego lewego skrzydłowego na pewno nie mamy, natomiast albo będzie to Niemiec, albo Horta, czyli Portugalczyk. No ale dobra, pójdźmy na tą lewą stronę, może jakiś Niemiec albo Portugalczyk będzie. Nie ma Niemca, nie ma Niemca, jest Portugalczyk, a jeżeli... No, Cancelo niby ma lepszą kartę, chociaż też nie do końca, jak tak teraz patrzę, więc Guerreiro sobie zabierzemy, bo ładnie wygląda. Why not? Why not? No dobra, czyli znowu nam się wybór w miarę trafił. Składzik, co prawda zgrania wątpię, żeby miał jakoś wiele, ale, ale jak najbardziej dobre karty chyba są w tym momencie lepsze niż wysoko zgraniowe karty. Zobaczmy, kto tutaj.
Kogo tutaj mamy? Mamy Hiszpana, okej, na środkowej obronie mamy Hiszpana, a następnie Urugwajczyka. No dobra, Hiszpan albo Urugwajczyk na obronie. Sprawdźmy, mamy jeszcze też wolne miejsce, wiadomo, to jest dopiero początek drafciku, więc sprawdźmy to. Czy jakiś Hiszpan się nam tutaj trafi? Czy chciałbym Hiszpana jakiegoś? Nie mamy żadnego Hiszpana. Uuu, dobre karty. No ale nie mamy też Urugwajczyka, więc wybieram sobie kogo chcę i z tych kart. Kurczę, ja wiem, że Carvalho wygląda kozacko, ale chyba wybiorę Upamecano. Chyba wybiorę Upamecano, zawsze mnie irytował, jeżeli chodzi o e, właśnie granie przeciwko niemu, więc teraz może ja poirytuję kogoś innego. No dobrze, mamy kolejną kartę. Hiszpana co prawda nie było, ale może teraz ktoś w paczce podwójne osiemdziesiąt jeden plus. Może jakiś w końcu jakaś lepsza karta tutaj się nam trafi, czy tak nie za bardzo. Znowu Hiszpan, prawa pomoc, tym razem Canales. Albo Bennacer, czyli Algeria. Dobra, yy, wyrzucamy, znaczy mam ich duplikaty, więc no nie mam nic co zrobić, ale Hiszpana szukamy przede wszystkim. Idę na prawą stronę, bo tam w teorii Mahrez może też być, nie? No więc dajemy sobie szansę. No to prawa strona. Zobaczmy, co będzie. Hiszpan jakiś? No jest niestety Hiszpan. Suso, no ale z drugiej strony i tak kogo miałbym innego tutaj wybrać. E, tak czy inaczej, kolejna paczka przed nami. Zobaczmy, kto tym razem... Aj, Brazylia. No dobra, Brazylia zawsze jest spoko. Bra- Brazylia zawsze jest spoko, Diego Carlos. No, czy Aston Villa przegra z Liverpoolem? To jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. Teraz my zmierzamy po, Bra- po Brazylijczyka. Może wiecie, co byśmy spróbowali? Pójść... Jak mamy Brazylijczyka, wiecie jak Brazylijczycy się trafiają? Na ławkę rezerwowych, bo to jest naprawdę dobra opcja. Dobra, szukajmy tutaj Brazylijczyka. Tu Brazylijczyka. <laughs> Wow, czemu ja to zrobiłem? Czemu ja to zrobiłem? Chciałem być cwany i wyszło jak zawsze. No dobra, bierzemy Martinelli. Wow. Wow, bardzo zły wybór z mojej strony. Chciałem być cwany, bo myślałem, że Pele będzie. No po prostu, myślałem, że będzie Pele. A był Martinelli. No Pele to nie jest. No dobrze, zobaczmy kolejną narodowość, jaka tam się tutaj wylosuje. Jest, są to Włochy. Środkowa pomoc. Verratti, pierwszy walkoucik tutaj, bardzo miło. Przyda się do... I Brozović osiemdziesiąt sześć, dobra, czyli mamy albo Włocha, albo Chorwata. Bardzo dobre zestawienie teraz kart. Najlepsze jakie mieliśmy i to od razu w jednej paczce tak naprawdę. Idziemy szukać oczywiście Włocha. No dobra, weźmy tutaj. Będzie albo Włoch, albo Chorwat. No nie ma, jest proszę Urugwajczyk nagle. To weźmy sobie Tolisso, bo możemy. Jeszcze trochę paczek zostało, ale to nie koniec. Znowu mamy Brazylijczyka, teraz już nie kombinuję. Antony, proszę bardzo, teraz już nie kombinuję, po prostu wybieram środkową pomoc albo Rashford, czyli miałem, no, United, bardzo miło. E, czyli mamy albo Brazylię, albo Anglię. No dobra, to środek, środek, środek. Brazylia albo Anglia. Okej, Brazylii nie ma, Anglii nie ma. No i kurczę, kusi mnie ten Enzo, fenomenalny w ogóle, fenomenalnie grał, fenomenalne zdjęcie. A Tchouaméni, dobra, wybieram, słuchajcie, tych, którzy wydaje mi się mi pomogą po prostu, więc Enzo niech będzie. Proszę bardzo, Enzo, możemy iść dalej. Pięknie wygląda w ogóle ta karta, naprawdę. Zobaczmy, kto teraz, kto teraz. Żadnej karty specjalnej jak na razie nie... Proszę bardzo, Ziyech. Maroko się nie spodziewałem, no ale jest to też opcja na pewno albo Maroko, albo oczywiście Anglia. No Marokańczycy mają szansę się trafić, więc douzupełnijmy tutaj albo Marokańczyk, albo Anglia. Nie ma ani tego, ani tego, więc moim wyborem jest tutaj Casemiro. No bo dlaczego by nie? Razem Casemiro, Enzo w tej tej może być to pomocne. Tak mam wrażenie, że się omija się delikatnie, że Argentyńczyka żadnego nie mieliśmy, nie? Argentyńczyka żadnego jeszcze nie było, ale mam teraz Hiszpana na prawej obronie. Navas, okej, czyli to mamy sugestię, a akurat ostatnia pozycja z tej naszej jedenastki jest niezupełniona, więc albo Navasa, albo Hiszpan, albo oczywiście Włoch. Zobaczmy, czy nam się dokładnie to, to trafi. Na prawej obronie wybieramy i mamy Hiszpana, no mamy Hiszpana. Co prawda nie tych, których byśmy chcieli, ale no niech będzie Hiszpan. Dobra, i czas dokończyć tę jedenastkę. Chociaż w sumie już nie jedenastkę, o mamy walkoucik. Dobra, kto to będzie? Anglia. Prawa obrona to jest Trent Alexander-Arnold. Fajnie, fajnie, czyli mamy Anglika. Wysoko overallowa karta zawsze się przyda. Albo Hiszpana. Dobra, Anglik albo Hiszpan. No teraz idziemy na ławkę rezerwowych, więc tam może wydarzyć się dosłownie wszystko. Anglia albo Hiszpania. Zobaczmy. Będzie Anglik? Jest. Uuu, flashback. Messi. Nawet nie wiedziałem, że on... Okej, myślałem, że no to S B C jest. No nieważne, nieważne. Tak czy inaczej, no mamy Anglika, więc wybieramy sobie oczywiście Anglika. E, nawet mi to o wiele bardziej pasuje. Reece James, piękna sprawa. No to co teraz? Powiedzą karty. Jaka tutaj? Włoch, okej, na środkowej obronie. Bastoni, fajnie, czyli tak, mamy albo Włocha, albo Algierczyka. Znowu Bennacer po raz kolejny. Włoch raczej ma większe szanse pojawienia się. Idziemy na rezerwę i Włoch nie ma, ale, ale Algierczyka też nie ma, więc wybieramy po prostu wysoki overall. Kto teraz? Kto teraz? Argentyńczyk, proszę bardzo, w końcu Argentyńczyk, Rulli. No to jakby taki Messi był, no to jest duża szansa, nie? I Belg, okej, Belga też jeszcze nie było, więc mamy Argentyńczyka albo Belga. Jeżeli nie będzie Argentyńczyka, to szukamy Belga, jak nie będzie Belga, no to szukamy kogo chcemy, wybieramy kogo chcemy. No to dajmy sobie tutaj szansę, proszę bardzo, Argentyńczyk. Uuu, Argentyńczyka nie ma, Belga nie ma. No, mamy trzech, za to mamy trzech Francuzów, no ale wybieramy Maldiniego, oczywiście, że tak, fenomenalna karta, idzie tutaj, proszę bardzo. No i wygląda to świetnie. Nawet nie wiem, czy byśmy tak nie zrobili w pewnym momencie, no ale to jeszcze będziemy myśleć dokładnie później. Co prawda teraz Włoch nam się żaden w paczce nie trafił, ale jeżeli nie ma ani jednej, ani drugiej narodowości, no to robimy to. Otwieramy kolejną paczkę, a w kolejnej paczce będziemy mieli, uwaga, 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 Argentina, znowu Argentina, podoba mi się to, Romero, no zdobywca Mistrzostwa Świata. Kontrowersyjna postać na wielu płaszczyznach, no bo ostro grał. Dobra, Argentyńczyk albo oczywiście Niemiec. Jeżeli nie będzie jednej ani drugiej narodowości, to wybieramy co chcemy. Dobra, ostatnia tutaj. Leo Messi, dajmy. Dajmy to Argentyńczyk, a ojej, no nie, no tutaj albo Niemiec, no jest Niemiec, więc wybieramy sobie Niemca, natomiast bywało lepiej, bywało lepiej w tych wyborach. Dobra, siedem paczek do końca, siedem paczek, żeby zakończyć naszą ławkę rezerwowych. Co nam zadecyduje tutaj ta paczka? Chorwat, okej.
S P O, Chorwat, mamy Pasalicza, więc albo Chorwat, albo, uwaga, uwaga, albo Chorwat, albo Hiszpan. Okej, nie najgorsze wybory. Albo Chorwat, albo Hiszpan. No dobra, uuu, au. Albo Chorwat, którego nie ma, albo Hiszpan, którego nie ma. I moi drodzy, no i teraz nie widzę innej opcji niż, co prawda nie z tej wersji chciałbym tutaj Messiego, ale to jego musimy chyba wybrać. No jak najbardziej. Leo Messi musi iść, co prawda, tutaj damy sobie go na prawe skrzydło, żeby on jakieś tam zgranie miał, a wtedy prawdopodobnie Reece James pójdzie na tutaj prawą stronę. Będziemy myśleć, będziemy... Maldini go mi wyrzuciło. Dobra, nieważne. Tutaj widzę, że to zapisywanie jest dziwne. Natomiast, no oczywiście nam się trafiło. W końcu mam tego Messiego. Szkoda, że mówię, że nie z pucharem, bo to by było w ogóle piękne. Natomiast mamy co, e, bierzemy co mamy. Dobrze, idziemy dalej, moi drodzy. Która narodowość? Która narodowość? Argentyna! No dobrze, to kolejny może jakiś ktoś, kto wygrał, jakaś specjalna karta. Albo Argentyna, albo Argentyna! No... <laughs> No to teraz mamy dość prosty wybór. Argentyna. No to Argentyno, jak to mawiał Szpakowski. Argentyno, co, zro co zrobiliście Argentyno? Dybala jest Argentyno. Natomiast, no czy Argentyno nam tu pomoże? Nie wiem, nie wiem. Dybala raczej... Może na zmianę? W sumie na zmianę, czemu nie? Kolejna paczka, kolejna w kolejnej... Argentyna. No teraz to już jakby, to już jest przesada w tym momencie, teraz już tej Argentyny jest za dużo. Albo Argentyna, albo Włoch. No dobrze, no dobrze. Albo Argentyna, albo Włoch. Zobaczmy. Jest Argentyna, Argentynę sobie wybieramy. Dziękuję, no więcej nie mogę zrobić, prawda? Co prawda nie były to wybory wyborne, ale są jakie są. Mamy cztery paczki do końca. Zobaczmy, co, czy będzie jakiś łokaucik jeszcze na koniec, jakaś lepsza troszkę overallowo karta, czy same osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt dwa. Brazylijczyk, zawsze mile widziany u mnie, no jest osiemdziesiąt trzy Fernando. No czyli mamy albo Brazylijczyka, albo Włocha. No dobrze, Brazylijczyk albo Włoch. No więc tak, Brazylijczyka nie ma, Włocha nie ma, więc wybór jest tak naprawdę obojętny. Trzy paczki do końca, trzy wybory do końca i mamy draft zrobiony. O, naprawdę nie byle jaką ikonę, więc mam nadzieję, że tutaj Argentyna, Argentyna nam zaraz dopisze albo o Burkina Faso, tego się nie spodziewałem. On tutaj możemy sobie go zatrzymać, tego sprzedajemy. Burkina Faso. No jeżeli to mi wyskoczy, a nie Argentyna, to się bardzo zdziwię. No ale to wszystko jest możliwe. No to trzy wybory do końca, trzy wybory do końca. Argentyna nie ma, Burkina Faso tym bardziej nie ma, więc może Hernandeza? No weźmy sobie Hernandeza, bo dzięki temu możemy potem go dać na obronę po prawej. Wtedy jeszcze bardziej wzmocnimy. No nie jest to zły draft, naprawdę nie jest to zły draft, który potencjalnie, nawet pomimo tego, że musieliśmy mieć jakieś tam ograniczenia, najbardziej boli mnie ten Cruyff i Eusebio, to, to bez dwóch zdań. No ale tutaj może, kto? Anglik, proszę bardzo, Anglików dawno nie było, S P D tutaj jest e, Phillips, Calvin Phillips. Więc Anglik albo Argentyńczyk. To już zaczyna być naprawdę monotonne. Ci Argentyńczycy, jak na początku ich w ogóle nie było, chyba nawet przez pierwszą jedenastkę, no tak teraz cały czas. Dobra, na obronie. Co tu mogłoby być jeszcze jakiegoś dobrego, co by mi pomogło? Anglik jest. No to weźmy sobie Wan Bissakę, niech będzie, bo, bo United. I ostatni wybór w naszym drafcie, aczkolwiek składzik mamy już gotowy. Potem jak go złożę, to moim zdaniem będzie naprawdę kozacki.
Będzie naprawdę kozacki, a teraz zobaczmy. Uuu, proszę bardzo, na sam koniec e, Kameruńczyk. Tego się nie spodziewałem. E, no i oczywiście jest też Portugalczyk. Kameruńczyków jeszcze nie mieliśmy, no ale Onana w teorii jako bramkarz może wyskoczyć, nawet jest to bardzo prawdopodobne. Mm, tutaj na ostatnim jeszcze bramkarz, nie? Jak się, jak się złożyło, jako ostatni nasz wybór. Dobra, no nie, nie ma, ale jest za to Portugalczyk, a tam Portugalczyk był jeszcze, prawda? Więc wybieramy sobie Portugalczyka, no i mamy gotowe. Dobra, moi drodzy, teraz jeszcze wybierzmy sobie, albo może pierwsze ustawmy to, jakbym to widział, a potem wybierzemy menadżera. No dobra, chyba to będzie mój wybór. Tutaj mamy dwie zmiany tak naprawdę konkretne, a reszta składu wygląda naprawdę kozacko. Więc oczywiście wybieramy menadżera sobie tutaj. W tym momencie, kto nam coś pomoże tutaj? Ty nie, ty troszeczkę, ty nie, ty nie. Ogólnie nie jest najlepiej. Wybieramy tego, który przynajmniej jeden zgrania więcej nam da, ale ogólnie mamy Maldiniego, Casemiro, Messiego. No tutaj jest potencjał na to, żeby wygrać te dwa mecze i ocalić Petita. Zobaczmy więc, moi drodzy, czy nam się to uda. Okej, wyzwanie jest niemałe, bo musimy wygrać dwa spotkania, przypominam, żeby zachować naszego Petita. Pierwszy, oj, tu witaj, widzę, ikony są i Mbappé. I Emilio, oj, to będą problemy. No ale też mamy dobrych zawodników, dobrych graczy, więc zobaczymy, zobaczymy. Być może, że nie będzie tak źle. O, ależ teraz podanie do Casemiro, Casemiro i mamy jeden do zera, pięknie to było, teraz Enzo, w ogóle piękne podanie od Enzo, nie sądziłem, że to przejdzie, ale wyszło idealnie, no i wykończenie też na najwyższym poziomie i proszę bardzo, prowadzimy jeden do zera, o to chodzi. Messi do Cantony, Cantona, Cantona, mm, dwa do zera, tak jest! Ależ teraz zgranie idealne pomiędzy Francuzem, a oczywiście Argentyńczykiem. O, pięknie, Reece James z Cantoną pograł. Reece James? Reece James? Ale czemu to nie był strzał? Czemu to był taki strzał dziwny? Reece James, no to musi być bramka. Reece James, trzy, ależ teraz trafiliśmy idealnie na przeciwnika. Sorry, muszę to powiedzieć, bo cieszę się, bo jest, jesteśmy o jeden bliżej, bo prawdopodobnie wyjdzie, wyjdzie? Nie, nie wyjdzie. Ale prawdopodobnie jesteśmy bliżej utrzymania Petita w naszym składzie, a mi się bardzo przyda. Nie ukrywam, bardzo mi się przyda. No proszę bardzo, zmiany. Bramkarz zmieniony, Pele wszedł. Uuu. Ależ teraz Casemiro znalazł Messiego. Casemiro, Leo Messi. No i to jest faul, to jest faul. Leo Messi wdał się w dribbling kontra Moore i... No i to tak się musiało skończyć. To no nie, no musimy to dać Messiemu, nie? Le... Ależ teraz podanie do Messiego od Casemiro. Messi, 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 Messi! Prawą nogą cztery do zera, to jest chyba już za dużo. Pomimo zmian, jakie wykonał, na chwilę dał radę coś utrzymać jeszcze, ale nie wierzę, że będzie to kontynuował. Będzie? Okej. Ależ teraz podanie do Messiego od Cantony. Messi.
Messi, aj, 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 chciałem tam zrobić Rainbowa. Wow, tego się nie spodziewałem i chyba on też za bardzo. Takie troszeczkę uderzenie znikąd, no i proszę bardzo, bramka Mbappe jeden do czterech. Cantona, jak to się stało, że tu mam piłkę? Nie wiem, ale to jest bramka na jeden do pięciu. Nie mam zielonego pojęcia. Błąd przeciwnika. Reece James, Reece James, Reece James. Nad bramką. Kurde, ten Mbappe jest dobry, nie? On z każdej pozycji po prostu strzela. Wystarczy nim strzelać, nic więcej. dwa do pięciu. Enzo. Jaki ten Enzo jest dobry, naprawdę. O nie, poprzeczka, ale naprawdę fenomenalny. Tio do Messiego, Messi. Pięknie. Ależ teraz podanie do Cantony, Cantona. Cantona. Ach, chciałem. Cantona! Musiałem, musiałem. No i kończy się to spotkanie, moi drodzy, wynikiem dwa do siedmiu. Płynnie przechodzimy do drugiego, najważniejszego meczu, czyli musimy go wygrać, żeby zachować nasze karty. Oczywiście karty, które zdobyliśmy, ale trochę ich było, więc szczególnie ikonę Petit. Jest i drugi przeciwnik, J B C Real. Okej. Juventus na, na ten. Jaki ma składzik? Donnarumma, Azpilicueta, Hakimi, Mateus, Valverde, Götze, Neymar, Morientes i Haaland. No składzik bardzo dobry. Czy jesteśmy w stanie się przeciwstawić? Jesteśmy. Mamy też piękne. Czemu jasne z tymi? No co za... A, ta gra jak zawsze musi fenomenalnie działać. Jasne na jasne. Messi. Tutaj. Proszę. Tolisso. Tolisso. Ktokolwiek inny by tam był i to by była bramka. Mielibyśmy jeden do zera i większe szanse na to. No. No. Co? Cantona. James. Reece James. Tolisso. Tolisso do Casemiro. Casemiro. Casemiro? No to musiała być bramka, mamy jeden do zera, pięknie! Uff, ale się gra tym środkiem pola. Tolisso, Tolisso, proszę cię, Tolisso, ty z tej odległości musisz strzelać. Tolisso do Cantony. Cantona, odwraca się Cantona, brameczka. To słuchajcie, jest nasz mecz, dwa do zera. Pa, pauza jest taczku zabrana. Czy to będzie fi-, znaczy, to, czy to będzie, czy to będzie wygrana? Czy jeszcze tak jest? Utracono, cóż za fenomenalna, fenomenalny skład. Będę nim grał dalej, ale to, co na dzisiejszy odcinek sobie założyliśmy, czyli wygrać dwa spotkania, by zatrzymać kartę Petita, udało się. Piękna sprawa. No i tutaj przydałoby mi się jeszcze paru innych zawodników. Trzeba połatać te dziury. Zobaczymy, kogo uda nam się tutaj sprowadzić. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, łapeczka w górę i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć i do usłyszenia.